Papież ma wiedzę o kosmitach, którzy chcą pomóc ludzkości, ale konflikt w kosmosie może niedługo się rozpocząć. To tylko część wyznania astronauty z NASA. Wiadomość e-mail opublikowana przez WikiLeaks ujawniła, że były kosmonauta Edgar Mitchell napisał do amerykańskiego polityka Johna Podesty, aby powiedzieć mu, że Watykan wie, że istoty pozaziemskie istnieją i chcą dzielić się z nami wolną energią, która będzie całkowicie darmowa i pozwoli nam na czerpanie prądu nie z Ziemi, a z kosmosu. Nad tą technologią pracował swojego czasu Nikola Tesla, znany wynalazca, o którym czasem mówi się, że wyprzedzał swoje czasy, jakby nie był ze swoich czasów, jakby nie był z tej planety. Tesla stworzył generator działający na prąd zmienny, co dawało o wiele większe możliwości, na przykład zdolność pokonania długiego dystansu w przepływie energii, co znacząco uszczuplało prąd stały, jakim posługiwał się na przykład Edison. Nikolas chciał zmienić świat, używając siły, która przenika wszechświat, dać ludziom darmową energię. Niestety przyszłość nie była zbyt kolorowa dla Tesli, bowiem w wyniku swoich eksperymentów mężczyzna posłał nadmiar energii po linii elektrycznej i w efekcie pozbawił miasto prądu. Jakiś czas później natomiast odcięto mu fundusze na wszelkie badania, gdy okazało się, że ten chce wysyłać do ludzi energię charytatywnie, co z pewnością nie spodobało się żądnym pieniędzy sponsorom. Warto również wspomnieć o innym ważnym wynalazcy, czyli Henrym Moreyu, który był niezwykłym zwolennikiem Tesli i chciał kontynuować jego dzieło. Mężczyzna odkrył, że występuje energia pochodząca prosto z kosmosu, którą trzeba jedynie odpowiednio nakierować za pomocą specjalnego urządzenia. Co więcej, takie urządzenie udało mu się wykonać, pracując dzień i noc w swojej piwnicy, dzięki czemu powstał generator pobierający energię promienistą, mogący dawać darmową elektryczność. Niestety od tego czasu wszystko zaczęło się psuć, bowiem rozpoczęła się nagonka na wynalazcę, jak i jego rodzinę, w wyniku której urządzenie zostało zniszczone, a oryginalne notatki zaginęły. Wróćmy jednak do tajemniczych maili, jakie wysłał astronauta Edgar Mitchell. Warto wspomnieć, że Edgar był szóstym człowiekiem, który chodził po Księżycu. W mailach wysłanych do Johna Podesty, czyli szefa kampanii Hillary Clinton, astronauta wyznał, że istoty pozaziemskie bardzo chcą porozumienia z ludźmi i przygotowują się do wprowadzenia pewnych zmian na Ziemi. W to wszystko ma być włączony Watykan i papież Franciszek, który podobno ma być ogromnym zwolennikiem istot pozaziemskich.
Papież według astronauty bardzo ceni pokojowe i pozytywne nastawienie do świata, religii i natury. Dodatkowo, jak twierdzi astronauta, istoty pozaziemskie mają wiedzieć dużo więcej o wyższych istotach i religiach niż ludzie na Ziemi, bo ich połączenie z boskością ma być o wiele silniejsze i potężne. Co ciekawe, wspomniał też o tym jakiś czas temu astronauta i duchowny z Watykanu Guy Consolmagno, który wyznał, że Jezus na ziemi musiał się pojawić i oddać swoje życie ze względu na grzech ludzi na ziemi. Duchowny stwierdził, że być może sytuacja na innej planecie mogła być inna, a istoty, które tam żyły, wcale nie musiały popełniać grzechu pierworodnego, więc być może ich połączenie z Bogiem jest o wiele silniejsze i być może oni od dawna żyją z Bogiem w jednym świecie, podobnie jak Adam i Ewa, zanim popełnili grzech i stracili raj stworzony przez Boga. To jednak nie jest najważniejsze i najbardziej niepokojące z tego, co wyznał astronauta, bowiem jak twierdzi, choć istoty pozaziemskie są nastawione pokojowo i bardzo pozytywnie, to świat, który chcą wprowadzić na Ziemi, ma być dokładnie taki, jaki oni chcą. Straszna prawda o filmach Harry Potter wyszła po latach. Fani nie mogą w to uwierzyć. Link do filmiku na ten temat w opisie. Będzie pokojowy, radosny. Ludzie mają zacząć ze sobą rozmawiać zamiast się kłócić. Ma to usunąć wszelkie konflikty i stanowczo zmienić Ziemię na zawsze. Będzie to jednak wszystko miało swoje konsekwencje, bo choć obcy chcą dobrze, to jednak by zmienić Ziemię, są w stanie posunąć się do wielu mrocznych sytuacji. Nie będą się wahać, gdy trzeba będzie kogoś usunąć. Nawet nie będą mieć problemu, by całkowicie wyeliminować jakąś sporą grupę ludzi, jeśli będą się sprzeciwiali nowemu światu lub będą namawiali innych, by zbuntowali się przeciwko kosmicznemu porządkowi. Według maili astronauta obawia się więc, że albo działanie obcych zmieni Ziemię w lepszy, piękny świat, albo wręcz przeciwnie, sprowadzą na Ziemię liczne konflikty i całkowicie wszystko zniszczą. Według maili papież, choć jest zwolennikiem świata obcych, również obawia się tego scenariusza. Jeśli dojdzie do walki, stanie po stronie swojego gatunku i cały Watykan sprzeciwi się działaniu obcych. Straszna prawda o filmach Harry Potter wyszła po latach. Fani nie mogą w to uwierzyć. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Straszna prawda o filmach Harry Potter wyszła po latach. Fani nie mogą w to uwierzyć. Link do filmiku na ten temat w opisie.